Często na kursach kinezjologii pytacie mnie, w jaki sposób można i czy w ogóle można zapamiętać, jak płynie energia przez meridiany. Jak zapamiętać, w którym meridianie, gdzie się co zaczyna, gdzie się kończy i w którą stronę płynie. Okazuje się, że to jest bardzo proste i logiczne, czyli kolejność przepływu energii przez meridiany jest bardzo logiczna. Okazuje się, że wszystkie te, które zasilają narządy pełne tak zwane, czyli narządy yin, czerpią energię z dołu, czyli energia w nich będzie przepływała z dołu do góry. Energia w meridianach yang, czyli w meridianach pustych, odpowiadających za narządy puste, płynie z góry do dołu. Wszystkich meridianów to dotyczy. Co warto jeszcze pamiętać i sobie uświadamiać? Wszystkie meridiany yin mają energię żeńską. To są te, które pracują nieustannie 24 godziny na dobę bez przerwy. To są te meridiany, które płyną po stronach tak zwanych żeńskich, czyli to jest wewnętrzna strona rąk i wewnętrzna strona nóg. Czyli kobieta siedzi w domu, pilnuje ogniska domowego, tak było kiedyś, i energia płynie po stronach wewnętrznych. Natomiast energia w meridianach męskich to jest energia, która płynie po zewnętrznych stronach ciała i narządy męskie, czyli yang, to są te, które pracują wtedy, jak chcą albo jak mogą. Czyli jelito może pracować czasami, a nie musi pracować 24 godziny na dobę. Natomiast serce nie może pracować tylko wtedy, jak mu się to podoba. Przepływ energii przez meridiany jest bardzo płynny i obejmuje całe nasze ciało z góry do dołu, z dołu do góry, po stronach zewnętrznych i po stronach wewnętrznych. Meridiany yin płyną z dołu do góry, yang z góry do dołu i zawsze będziemy mieć tak w związku z tym, że po wewnętrznych stronach będziemy mieć 3 meridiany yin, stąd będziemy mieć 3 yang, po wewnętrznych nogach będziemy mieć 3 yin i po zewnętrznych 3 yang, żeby całe nasze ciało było tym objęte. I tak dla przykładu, jeśli zaczniemy od żołądka, żołądek i płynie sobie bokiem ciała przez całe nogi do zewnętrznej strony stopy, właściwie do drugiego palca. Dalej śledziona zaczyna się od palucha, wewnętrznymi powierzchniami ud idzie sobie do linii pachowej. Zanim idzie serce, strona wewnętrzna i za sercem jelito cienkie, strona zewnętrzna. I tak mamy pierwszy obieg, czyli mieliśmy i góra, dół, i wewnętrzne strony, i zewnętrzne strony. Następnym okręgiem będzie pęcherz moczowy. On idzie po całych plecach, tylna powierzchnia pleców, ud, łydki do piątego paluszka i pod stopą idzie do góry meridian nerki.
Za meridianem nerki mamy osierdzie po stronach wewnętrznych i po zewnętrznych mamy meridian potrójnego ogrzewacza, czyli to jest drugi obieg, czyli całe ciało, góra, dół, przód, tył, prawo, lewo. Za potrójnym ogrzewaczem, który kończy się w końcówce brwi, zaczyna się pęcherzyk żółciowy, zewnętrzny kącik oka, również cała zewnętrzna powierzchnia, a wracamy do góry wewnętrzną stroną ud do meridianu, do wątroby. Tam, gdzie kończy się wątroba, w blisko zaczyna się meridian płuc, tam, gdzie się kończą płuca, zaczyna się jelito grube. I tym sposobem mamy cały obieg, bo zaczynaliśmy żołądkiem, czyli tam, gdzie jeden meridian się kończy, drugi się zaczyna. I możemy teraz sobie tylko powtórzyć, że strona wewnętrzna dłoni, w medycynie chińskiej człowiek jest przedstawiany z rękami do góry, czyli właściwie wewnętrznie będziemy mieć serce, osierdzie, płuco i mówimy, że to jest przebieg z dołu do góry, ponieważ ręce mamy do góry. Po zewnętrznych stronach będziemy mieć jelito cienkie, jelito grube i potrójny ogrzewacz, czyli tu 3 yin, tu 3 yang. Następne 3 noga. Po zewnętrznej stronie, czyli yang, będziemy mieć pęcherzyk żółciowy, pęcherz moczowy i żołądek. I po wewnętrznych stronach 3 yin idące do góry, wątroba, nerka i śledziona. I tym sposobem 3, 3, 3, 3 mamy 12 podstawowych meridianów. A dwa zarządzające, mamusia z przodu, tatuś z tyłu, to są te, które kierują, żeby te wszystkie dzieci prowadziły się dobrze.